Dlaczego Arthur Harris był najbardziej kontrowersyjnym, a jednocześnie najbardziej skutecznym dowódcą R A F? Harris był przekonany, że kluczem do zwycięstwa nie jest walka piechoty, lecz masowe naloty bombowe. Wierzył, że tylko zniszczenie całych miast, fizyczne i psychiczne złamanie ludności cywilnej zmusi Niemców do kapitulacji. Nie koncentrował się wyłącznie na celach wojskowych czy przemysłowych. Jego strategia zakładała systematyczne bombardowanie obszarów miejskich, także dzielnic mieszkaniowych. Gdy Niemcy atakowali Londyn, Harris odpowiedział w Berlinie, ale to nie Berlin stał się symbolem jego doktryny. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Hamburg. Siedem dni nalotów. Brytyjskie i amerykańskie siły powietrzne zainicjowały operację Gomora, zmasowaną kampanię, która wywołała burzę ogniową. Temperatura sięgała ośmiuset stopni Celsjusza. Relacje świadków mówią o tornadach ognia, które dosłownie wciągały ludzi w płomienie. Wielu historyków do dziś dyskutuje, czy to działanie miało jakiekolwiek uzasadnienie militarne, czy było wyłącznie wyrazem wojennej zemsty. Mimo zakończenia wojny Harris nigdy nie wyraził skruchy. Na pytania o etyczną stronę swojej strategii odpowiedział lakonicznie. Oni zaczęli, teraz ponoszą konsekwencje. Nie został uhonorowany tak, jak wielu jego współczesnych, ale jednocześnie uznaje się, że jego działania w pewnym stopniu sparaliżowały niemiecką produkcję zbrojeniową i przyspieszyły koniec wojny. A co wy myślicie o Harrisie i o jego strategii prowadzenia wojny? Dajcie znać w komentarzu.